Dobra, no to zabieram się za, za wymianę. Dobrze, to tak. Zdejmę ten panel boczny i prawdopodobnie będę musiał też to szkło zdjąć, chociaż tego nie jestem pewien. Zaraz się okaże. Tutaj od spodu przy chłodnicy jeszcze są kołeczki. Czyli tu mamy jeden kołeczek, drugi kołeczek, o, i na górze pod lampą jest trzeci kołeczek. Gdzie on jest? A, kamera mi się obraca. O. Tu jest pod lampą trzeci kołeczek. I teraz tak. Tu jest taka wtyczka. Gdzie ona jest? Jest taka potrójna, to jest ta wtyczka. Do niej kupiłem na Allegro taki rozgałęźnik na dwa i do jednego mam podpięty na stałe jedną ładowarkę. To jest ładowarka, która mi na stałe ładuje tableta. I do tego mam też podpięty drugi kabelek i ta drugi kabelek jest właśnie do tej ładowarki do góry. Do góry. No to co? No to trzeba zdemontować teraz. A, bo trzeba zdemontować jeszcze całą tą czaszkę, bo i lampę prawdopodobnie. Tak, trzeba zdemontować jeszcze to, lampę, górę, bo ładowarka siedzi nam tutaj w tym uchwycie od lampy. Także trzeba niestety jeszcze zdemontować drugi boczek, lampę.
Dobra. Teraz trzy śrubeczki. Do lampy mamy tak. Tutaj jedna. Tu jest druga. Trzecia jest tutaj, o, na dole. Tak, tam jest trzecia. I o, z drugiej strony jest dokładnie tak samo. Też trzy śruby. Trzeba podkręcić. Teraz tylko jedną stronę wystarczy odkręcić. No tak, jeszcze z boku. Jeszcze mamy tutaj, to się upewnić, że to trzeba pan wziąć. Jeden. Dwa. I teraz jeszcze jedną z. Raz. Dwa. Dobra, tutaj dobrze, żeby nie pogubiły. Dobra, od razu mogę. Dobra, trzeba wyjąć. Tak się trzyma, to zostało przynajmniej wyciągnąć. Otwieram lampę trzyma, ja to rozpiętą, o, wyciągnę. Teraz mogę podpiąć lampę. I ubrać. Dobra. Teraz tak samo jak w oryginale, ja tą zrobioną, ale tak samo jak w oryginale, to tą trzeba odkręcić. Dobra, teraz wtyczki.
Jedna i druga. I mam w zasadzie odkręcone. Teraz to idzie do góry. Dobra. Nie wiem, czy będzie tu widać, jak to się wypaliło. Coś tam troszeczkę widać. Już później postaram się zrobić zdjęcia tego, jak to się wypaliło. Jedyne, co trzeba zrobić, to tak jak tutaj mam, lekko przeszlifować tą obudowę. Tak, żeby było, żeby było wejście, tak? Tutaj. Także to też zrobię z nowym. Dobra, teraz założę z powrotem tego kondonika. No i co? I zostaje to włożyć i zakręcić nakrętkę od tyłu. Dobra.
Dokręciłem nakrętkę. Założyłem kable. Teraz wystarczy mi wymienić ten kabelek, który jest uszkodzony z wypalonymi stykami i zaraz zobaczymy, jak to ładuje na nowy. Dobra. No, jeszcze trzy lata. piętnaście. No, tak naprawdę do pięciu.
czternaście i pół wata. No zobaczymy, jak to będzie ładować w trakcie jazdy. Jutro jadę, więc zrobię teścik.